No to co, cześć, witam was w odcinku świątecznym. Na start chciałbym wam złożyć życzenia świąteczne. Przede wszystkim większej aktywności w komentarzach, czy też ocenach filmu, mianowicie dawania jakichś lajków lub negatywnej wersji lajków. Ze względu, że są to mniej więcej jedna z ważniejszych rzeczy, jakie są na YouTube. W sensie, czy to na przykład, nie wiem, pójdziecie na jakiś większy czy mniejszy, wszędzie ten lajki, komentarze mają w zasadzie równą wartość. Po drugie, dużo nowych znajomych znalezionych na Roblox lub ogólnie na świecie. Tak samo życzę wam dobrej psychiki do gier multiplayer, zwłaszcza tych od Riot Games, bo są niby fajne, ale trochę wyjątkowe pod względem grywalności, a także sporej toksyczności, więc dobra psychika będzie chyba w miarę idealna na te święta. Żeby się przypadkiem nie zepsuły przez jakiegoś Maćka w Lidze Legend, co was wyzywa, no wiadomo przecież chyba. No, a tak już kończąc wypowiedź, przede wszystkim udanej Wigilii, szczęśliwego nowego roku. Czemu dopiero teraz życzę wam, w sensie czemu aktualnie życzę wam na Wigilię nowego roku? Ze względu, że będę musiał pewnie po tym daily sobie zrobić nieco dłuższą przerwę. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że do zobaczenia jutro w ostatnim dniu daily, czy tam... No prawdopodobnie jeszcze jutro coś tam nagram, no, bo w końcu mamy jeszcze do otwarcia dzień 25 i prawdopodobnie będą jeszcze kilka prezentów, które tam mniej więcej z Fortnite'a. W sensie będą tam mniej więcej tam jeden dzień, to pewnie będzie opening jakiegoś prezentu, to tam minuta filmu i tyle chyba. Bo nie wydaje mi się, że chciało mi się coś więcej nagrywać do tego. Dalej pewnie zobaczymy się już w podsumowaniu kanału na nowy rok. Także jeszcze raz życzę wam radosnych i udanych świąt i jak na razie do zobaczenia i zachęcam was do właśnie wdrożenia moich życzeń i zalajkowania tego filmu, a także napisania fajnego komentarza. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie.